Cześć, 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 z tej strony Krotinez. Witam was w Bloonsach. Chciałem pokazać konto, chociaż już pokazałem, ale to tam na początku nikt nie oglądał, to nie, to, to się można powiedzieć nie liczy. Ym, a czemu akurat to ym, Bloonsy? Bo... Bo, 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 bo. Mm. W Terrarii nie wiem, co zrobić. Yy, następny filmik na kanale będzie z Terrarii, to... A może jakoś inaczej? Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię. Olać Tomek. Po prostu stwierdziłem, że chcę Bloonsy nagrać. I co z nim zrobimy? Bo ja szczerze nie wiem, pewnie jakąś... A się po, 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 pochwalę, jakie mam konto też. Yy, takie odznaki. Yy, jeśli chodzi o Heroes, tak, a o małpki tak. Jeszcze mam tutaj nazwy. Ale... O, T, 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 to jest. Yy, no, to jest. Nie wiem, nieważne. Takie rzeczy jeszcze szybko przelecę, nawet nie będę ich wymienił, bo ja... Ten, kto będzie chciał wiedzieć, to sobie zatrzyma w odpowiednich momentach, chociaż nie wiem, kto chciałby wiedzieć. Dużo tego. No i tyle. Pokazane pierwsze rzeczy. Jeszcze książeczki. Tak się to prezentuje, więcej nie trzeba pokazywać. Zaczynamy grę. Yy... Na najtrudniejszych może. Tu mam bonus, to tu zagramy. Alternatywna. Lecimy z tym. Yy, ojejku.
Admiral on deck.
Szybciej, Mariusz.
Battle stations.
Co zostawimy?
Battle stations.
O, początki będą trudne. Ostro mi te kamobalany przychodzą. No muszę czekać. A, ulepsz. Muszę czekać troszeczkę na kamo. Wykrywanie. Jak ja sobie... Nie wiem, jeszcze na odcinkach nie będzie od razu kamo, to z tym problemu nie będzie.
Add another stripe.
To lecimy dalej. Bo tyle kasy więcej. Świetnie. Mm, jak to głównie rozegramy? No chyba jednostki wodne same wystarczą, nie potrzeba nic więcej. To się bardzo przyda z tym swoim. Bardzo przydatne to będzie. Chociaż może jakiś helikopter? No, to jest, te rzeczy też się przydadzą. A tu dalej jest... Yy, nie, nie działa, albo ja tego nie włączę silnikiem. Może nie działa. Jak tam z kasą? Coś chciałoby się postawić.
Battle stations. Excellent work.
Hmm. Od razu go? Może coś o, chyba to z tym pójdziemy.
Battle station.
Zasięg na całą mapę będzie bardzo, chociaż to jest użyczanie zasięgu innych małpek. Taki zasięg na całą mapę to taki oszkańczy trochę.
Battle stations.
Kamo balon poszedł. Yy, trzeba coś na to poradzić. Bo ich będzie w przyszłości więcej. Tutaj. Sobie tam jedno. Mm, jeśli muszę przeprosić yy, za to, że ja robię cięcia zamiast to później nagrać to i później pocinać to w, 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 w tym programie do edytowania, ale zbyt leniwy jestem na to, więc yy, musicie znieść albo się cieszyć tym, co macie.
Increased power.
Mogę jedynie przeprosić. Kasa by się przydała, no to... Hmm, to chyba robimy. O! Przypomniało mi się, że odkryłem błąd. Pewien taki błąd w tej grze. Jestem pewien, że to jest błąd. I pokażę go, bo nie, nie siedzę w tym community, tak się to nazywa? Chyba, nie wiem. Nie siedzę po prostu w społeczności Bloonsów, to ja nie wiem, czy jest to wiadomy błąd, ale chętnie pokażę, co, yy, co odkryłem, ale to gdzieś tam później, może pod koniec odcinka albo po tej rundzie. Rundzie? Nie rundzie, po tym meczu.
Add another strike.
Kończymy mapę jakoś. Wiecie co, chyba jednak teraz wam ten błąd pokażę, bo ja nie dam rady chyba z tym sterowcem. Trochę się zagapiłem, mówiąc nie zagapiłem, po prostu ulepszyłem małpkę pod zły, złą rzecz. Mm.
Battle stations.
I czy to zadziała? Nie, nie zadziała.
Nie zadziała. Może to działa tylko w tam? Zobaczymy, zobaczyć. Yy, ale tu tak, tu... Tu może to jednak nie jest błąd? Skoro to nie działa w tych meczach. Odkupić się? Nie. Od nowa. Dajcie mi parę chwilę i wrócę do was w takiej sytuacji, jaka była w poprzedniej, poprzednia. Okej, dziewięćdziesiąta runda już za chwilę. Dotarłem może do tego momentu, chyba trochę inaczej to wygląda.
Target sighted. I have not yet begun to fight.
On chyba był pod inne. Nie, nieważne jak to tam było. Stawiamy to i lecimy z tym. Mhm. Postawiłem trochę handlarzy i postawię chyba jeszcze trzech.
Fire when ready. Commence. I have not yet begun to fight. Target destroyed. Target destroyed. At the helm. Megamind deployed. Target destroyed. I have not yet begun to fight. Commence fire. Commence Increase sighted. Fire when ready. I have not yet begun to fight. I have not yet begun to fight. Target destroyed. Target destroyed.
I have not yet begun to fight. Fire when ready. Commence fire. I have not target sighted. I have not yet begun to fight.
Chyba coś mi się pomyliło w...
Fire when ready.
Myślałem, że teraz mam zatrzymane te nagrywanie. Chyba coś mi się pomyliło. Nie wiem, kiedy zatrzymywałem, a kiedy nie. Mogłem wam czegoś nie pokazać, albo...
I have not yet begun to fight.
Myślicie, no jej, to jaka pomyłka. Powiem jeszcze raz, jak to wygląda tak w razie czego, bo nie wiem co, jak mam dodanych tych trzech.
Target destroyed.
Ja tutaj ulepszyłem.
Target destroyed. Megamine deployed.
O.
Target sighted.
Coś jeszcze mam do powiedzenia.
Fire when ready.
Mogłem jego jednak ulepszyć.
Not yet begun to fight.
Ile będzie? Dobra. Yy, zmieniam. Bo to jest lepsze, bo daje jeszcze im boost. I tu mogę coś położyć. Świetne. Dobrze, że spojrzałem na O B S, jak to z tym gra. To postawimy. Jaką... Czarodzieja. Czy postawi zaraz? Ale to zaraz. Dobra, czarodziej.
Not yet begun to fight.
Chyba można go uznać moją ulubioną e, małpką, bo często go stawiam. Chociaż tam ja pokazywałem farmy i tak dalej.
Prepare the mine.
Nie? Ale on już od jakiegoś czasu farmy coraz rzadziej stawiam.
Megamine deployed.
O, ostatnia.
Commence fire. Target add another strike.
I to poszło. No co teraz, skoro mi się przypomniało, to powiem wam, o co chodzi z tym błędem, który yy, jeszcze, który znalazłem. Ale i, i tutaj, na tych misjach, na czym to pokażę? Na tym. Nie będę tego robić, nie umiem. Nie umiem tego pokazać. Dawaj mi go.
Chyba że to naprawili. No to było zanim, bo kiedy ja to odkryłem, to było jeszcze przed aktualizacją. To możliwe, że to naprawili. Chyba wystarczająco dużo balonów przejdzie. Tak, naprawili to, bo wcześniej działało. Co to był za błąd? Yy, Jak mi się pojawiło to ekranie końcowe, naciskałem Escape i wchodziło do tutaj normalnej gry. A później jak wyszedłem, czyli usunąłem to okno, a robiłem to Alt Tab i tutaj usuń, to mi się wtedy, no wychodziłem z gry, później wchodziłem na nowo i gra to odczytywała tak samo, jakbym zanim umarł, to wszedł do menu, dał home i wrócił, tu miałem continue i mogłem wrócić. Naprawili ten. Naprawili. Odyseję może. No to jest dobry pomysł. Medium, hard. Hard jest trochę długi, easy zrobiłem, no to medium. Tak o. Powersy usuń. Ja je kolekcjonuję z jakiegoś powodu. I tak. Dużo statków. Wiosek. Na dwa czarodziei. Trzy. Ja druidów będę używać. Mm. Dodam drugiego. Wioski. Dwie wystarczą. Mm, helikopter. Co by dodać? Więcej dam magów. No niech będą helikoptery. Ja nie potrzebuję aż tyle małpek, żeby wygrać tych meczów. Ale wezmę jak najwięcej. Hmm. To będzie nudne.
The spirits of the ocean.
Co mi wystarczy do wygrania tego? On, jeden czarodziej i statek albo helikopter. To wszystko. Czarodziej pod zero trzy dwa, yy, helikopter pod dwa zero cztery?
No dokładnie. Te dużo fioletowe mi przeszkadza. Chociaż myślę, że on jednak lepszy. E, krótsze są rundy, to on lepiej będzie. Nie ma w tych rundach kamo fioletu, to mogę polecić tak.
The ocean provides.
Mam już kupione to, co chciałem. No, zamiast tego helikoptera kupiłem czarną, czarną, czarną perłę.
Rise!
I to mi wystarczy w zupełności do wygrania.
The ocean provides. The oceans have no equal.
Lecimy dalej. To wygramy w następujący sposób. Ym, tutaj
Spirits of yes.
jak on ma? Odyn? Jakoś tak. Yy, później tutaj statek i tutaj helikopter. Statek i helikopter w taki sam sposób, jak mówiłem to w poprzedniej rundzie. Bez maga tym razem. O, to jest od tyłu, a się nie spodziewałem. Po prostu nie patrzyłem. Odblokowało nam się miejsce trzecie, czwarte. No skoro się odblokowało, możemy stawiać. Środek i góra. Odblokowało nam się tutaj dla helikoptera. siedemnasta runda, tak wygląda perła. Stawiamy, stawiamy od razu. Czy ja nie mam nic na kamo, właśnie sobie przypomniałem. Bo go nie ulepszyłem tak. To się zapomina. Co z tym faktem zrobić? Hmm. Mógłbym maga. Mocno, no tu... Chyba tu. A on widzi kamo? Nie. No się maga zrobi po prostu. Zmieniłem zdanie i helikopter pod górę ulepszyłem. Tak spontanicznie. Dobra, coś więcej trzeba do obrony przed kamo. Skup się na kamo.
No i czekamy na kasę, żeby to kupić. Mam pieniążki. No, mogę jeszcze tego maga tutaj tak. Właśnie coś mi tak naszło do głowy. Próbuję zrobić najtańszą małpkę, jaką się da. Pewnie dużo ludzi już to robiło, ale ja też chcę. Tutaj myślę, że ta mapa będzie najlepsza, bo ma tu przecaninę.
Big balloon. Handle it.
O. No i czekam na koniec. Nic więcej nie trzeba kupić. Nic ciekawego się nie dzieje, ale powiem o to, że kupię to. I były purpury już. No, świetnie sobie on poradził sam. O. Chociaż nie, on sam sobie nie radzi, on helikopter mu pomaga, ale on ściąga kamo, więc, więc sam sobie świetnie radzi. Głupota z mojej strony. Wygrana. No, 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 coś się dzieje, coś się dzieje na moim kanale? Jakieś powiadomienie? Ktoś zasubskrybował kanał. A, no zobaczmy to, zobaczmy. Gdzie tutaj się to sprawdza na telefonie? Później sprawdzę, później sprawdzę. Następna. O, to będzie apokalipsa. Yy, patrzymy, w jaki Odyna od razu postawmy.
The spirits of the ocean.
To by się tu najlepiej sprawdził.
Stop them!
A zróbmy tak, a zróbmy. O, w górę pójdziemy i tu. Środek. Ktoś, kto bije, czyli magowie. Magów będzie dwóch. Ten, co ściąga kamo jeden, a drugi to ten, co zawsze stawiam, czyli na środek, dwa w dół. I tak. To wystarczy, nie, bo to do sześćdziesiątej to trzeba coś jeszcze będzie postawić. Mm. Jeden druid pod, w sumie dwóch. Jeden będzie pod w górę i środek? Tak, góra, środek, drugi Środek na trzy i góra na dwa. A tu jak powiedziałem góra, no to mam na myśli Lightning Balla. I tak to będzie wyglądać. Tutaj świetne miejsce chyba na druida tego w górę na cztery, środek na dwa. Chyba samo. Ja. Mm. Nie, magowie na razie tak nie zostaną. Tutaj lightning. I te serduszka dajmy. I to będzie jedno weźmiemy. Leci pierwszy oczy oddech. I za chwilę będziemy ściągać kamo. Chociaż czy ono jest potrzebne? No dlaczego właśnie? Hmm. To na, na co teraz? Na to, na to, na to, na, na walkę z Moabem. I jak to idzie? Dobrze. Właśnie sobie zdałem sobie sprawę, to jest apokalipsa, tutaj balony idą szybciej niż pokazuje to runda. Kiedy był tutaj Moab? Ja go nie zauważyłem nawet. A było cięcie, więc prawdopodobnie też nie. A może ja się zagadałem, czyli do was mówiłem i nie zorientowałem się, kiedy był Moab? Też jest taka możliwość. Lightning Ball. Chociaż jednak to jest ustawione w taki sposób, że ten Lightning Ball nie będzie tak bardzo działać. Chociaż może nie. Chyba nie. Dużo kasy nagle przyszło. Zwycięstwo. Nic nie dodałem. Tyle wystarczyło. Ostatnia mapka. No to tego. Jak idziemy? siedemdziesiąta runda. Hmm. Przed zongiem. To wystarczy. Będzie tutaj statek. Druid. Mak ognia, mak ognia. Wioska. I helikopter. Jeden. Tyle wystarczy, żeby wygrać. I ten podcofania e, Moabów. Ściągać kamo, Wizard. W sumie może nawet bez niego.
Nie, z nim, bo wioska będzie pod zniżki. Wioskę mamy. Maga tak ulepszyłem. Jak na razie tyle wystarczy. Wioska i będziemy sprawdzać, czy jest w zasięgu. Jest. To jeszcze go nie wstawiamy, bo zniżki trzeba. Kasa jest, dużo nawet. Zagapiłem się i myślałem, no nie wiadomo czym. I tak, po co ja chciałem to? Pod środek i góra, standardowo moje.
Yes.
No, pokupuję po prostu małpki, które chcę mieć. Czyli tak. Wizard tutaj. No na to trochę trzeba czekać. O, metal. Mam coś na metal? A, mam. Zapomniałem. Już troszeczkę jest helikopter i czy coś jeszcze bym chciał? No niech będzie druid. Może nawet dwóch. Zmieści się, czy nie zmieści? No to tyle. Myślę, że tyle wystarczy, żeby wygrać. Oczywiście muszę dodać, że po ulepszeniu. czterdziesta ósma runda i już mam wszystko na trzeci przynajmniej tier.
Yes.
To już jest chyba na maksa, to już dalej lepszych tu nie będę. To jeszcze jedną w górę, to też jedną w górę, to możliwe jedną w górę. To teraz jedną w górę ulepszę. I tyle. Mówiąc szczerze, mógłbym tak już zostawić i wygrałbym na pewno. Naprawdę. Nawet jakbym tutaj o tier niżej tylko do Destroyera. Myślę, że na pewno bym wygrał. No, jeszcze ulepszyłem. Pozostał tego, który jest najtańszy. Możliwe, że nawet uda mi się na tym uzbierać. Osiem rund? Nie, chyba nie. To dziesięć na pewno się uda, więc to ulepszę. siedemdziesiąta runda. Ulepszenie ostatnie. I już za chwilę wygrano.
Big move. Handle it.
Ukończone.
O. Co tu zostało dodane? Co do spa... A, to. Okej. Mm. Ile ja mam? A to jest. Tu są... O. Gdzie tu, gdzie tu, gdzie tutaj. Tylko to kupię. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. I wątpię, że z balansów, bo nagrywanie tego nawet nie miałbym pojęcia, o czym nagrywać. Tutaj jedynie chciałem się pochwalić moimi osiągnięciami. I stwierdziłem sobie, że zagram w Odyseję. Proszę o zostawienie łapki, subskrypcję, komentarza i dzwoneczka. Tyle.